Cześć, nazywam się Damian Cichocki. Dziś opowiem o metodzie stawiania baniek. Terapia bańkami zwykle opiera się o użycie szklanych bądź plastikowych baniek. Wywołujemy podciśnienie przy zakładaniu bańki na ciało pacjenta, które doprowadza do mikrouszkodzeń pod skórą. To ma na celu pobudzić krążenie, a zarazem regenerację w danym miejscu. Terapia bańkami zwykle jest stosowana w leczeniu bólu, kontuzji oraz urazów dnia codziennego. Niemniej jednak jest równie skuteczna w leczeniu przeziębień czy przewiań. Zazwyczaj po zdjęciu baniek z ciała pacjenta na ciele pojawiają się siniaki. Nie jest to nic złego, jest to naturalna reakcja organizmu. Świadczy o tym, że w danym miejscu zostało bardzo mocno pobudzone krążenie, a ciało rozpoczęło proces regeneracji. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, zasubskrybuj nasz kanał oraz kliknij dzwonek. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach.